Hej, siemano ludziska, z tej strony Doner, witam w trzecim odcinku z Sąsiadów z piekła rodem. Wiecie, że przed rozpoczęciem nagrywania coś sobie uzmysłowiłem? Zobaczcie, tutaj mamy te pierwsze poziomy, które przechodziliśmy. Mamy pierwszy pułapkę, potem telemaniak, urodzinowe przyjęcie i następnie włączyłem poziom czas na kąpiel. Ale nie zauważyłem w ogóle tych strzałek tutaj w tym miejscu. Przed chwilą też się właśnie spostrzegłem. One nam pokazują przecież, w jakiej kolejności te poziomy powinny iść. Także zdeczka w złej kolejności robiliśmy, ale mniejsza z tym. W każdym razie teraz już właśnie jesteśmy nauczeni, jak je przechodzić, albo raczej jestem nauczony, w jaki, w jaki sposób powinienem przechodzić, w jakiej kolejności. Także będą już one rzeczywiście po kolei się rozgrywać. Niemniej jednak właśnie coś mi tutaj nie pasowało, bo zobaczyłem, że teraz przeszliśmy ostatnim razem misję Prosiak. I pamiętałem, że następna, e, następna misja, następny poziom to jest właśnie czas na grilla. I to mi nie pasowało, że tutaj właśnie mamy modę na sport. I dopiero właśnie wtedy zauważyłem tą <laughs> cholerną strzałeczkę tutaj z boku. Także teraz rzeczywiście wszystko się zgadza, bo już wiem, że właśnie w tej kolejności powinienem przechodzić, czyli z prosiak, czas na grilla. Takie przejście powinno właśnie być. E, więc już na pewno w dobrej kolejności będę te poziomy przechodził, chociaż tutaj ta kolejność też nie ma dużego znaczenia, ale chciałem o tym wspomnieć mimo wszystko. W każdym razie też dziękuję jednemu z widzów, który, który powiedział mi, o co chodzi w ogóle z tym tutaj pięćdziesiąt, z tym tutaj dwadzieścia dziewięć. To się odnosi do ilości monet, którą musimy zebrać po to, żeby odblokować następny sezon. Także właśnie po zebraniu dwudziestu dziewięciu monet miałem odblokowany już ten sezon. No i kolejny sezon będzie odblokowany po zebraniu pięćdziesięciu monet. A więc co, ludziska, myślę, że tyle słowem wstępu wystarczy. No i rozpocznijmy poziom czas na grilla. Nikogo chyba nie zdziwi fakt, że świnka zniknęła, a lodówka sąsiada jest pełna. Grill już się pali, a sąsiad opycha się jednym stekiem za drugim. Oczywiście nie mogło zabraknąć butelki taniego wina. Grubas nie przewidział jednak wizyty Woody'ego, który ma dla niego kilka niespodzianek. Zobaczmy, co to będą za niespodzianki. Spójrzcie tutaj na górę, kurde. Aj, biedna świnka. No, niestety. Chłop ją tak specjalnie utuczył po to, żeby się jej potem pozbyć. Trudno. Spotka go za to kara. Na pewno Woody mu ją wymierzy. A ile tutaj było pułapek? Bo już zapomniałem. Przed chwilą na to patrzyłem i już nie wiem. Aha, przecież tutaj mam dwa, cztery, sześć, osiem. Znaczy siedem, przepraszam. siedem pułapek. O, okej. Widzę, że w kibelku za dużo rzeczy nie ma, także prawdopodobnie on też tutaj do kibelka nie będzie schodził. Nie jestem pewien, czy on w ogóle tutaj na dół będzie schodził. Hmm. Obejrzyj klatka świnki. Nie da się na tej obejrzeć. Nie, nie wiem. Szczerze, nie mam pojęcia, czy tutaj będzie schodził. Zobaczymy z czasem. W koszu coś mamy. Sprawdźmy. Tam się, nie wiem. Chyba zajmuje tym grillem sąsiad. Wątpię, żeby czymś innym się zajmował. I znowu skórka od banana. Jakoś mnie to nie dziwi.
A, w ogóle tutaj sobie on wszama, tak? Tego steczka, okej. Co my w ogóle mamy? Ocet. Ten ocet nie nadaje się do spożycia. No skórka to wiadomo. Płyn na przyspieszony wzrost. Użyj tego, jeśli chcesz, żeby coś wyrosło. Ja już chyba wiem, co to będzie. Yy... Tutaj musimy na tej roślince właśnie użyć tego całego płynu na wzrost. Tak przynajmniej to pamiętam. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale raczej dobrze pamiętam. Kurde, nie lubię strasznie, jak mam ten duży ekran, bo nie mogę kliknąć tutaj, żeby mi Woody szedł. Chociaż nie, dobra, mogę kliknąć, ale tak naprawdę bardzo niewielkie jest to pole. Chodźmy za sąsiadem od razu. O, chociaż może byśmy zaczęli tutaj od tego miejsca coś już działać. Eee, pineski. Na pewno pineski pójdą tutaj, bo to jest jedno miejsce, w jakim on siedzi. Benzyna nie. Płyn na przyspieszony wzrost nie. Ocet? Szybko, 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 szybko. Okej. Teraz dajmy nawet tutaj skórkę od banana, chociaż nie, skórki nawet nie dawajmy. Eee, czy jest coś takiego, co ja tutaj mogę użyć? Chyba nie, nie mogę. Kurde. Nie podoba mi się to, że nie mogę tego użyć. Hmm, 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 hmm. Chyba czegoś nie mamy, no tak. No tak, mnie w ogóle przecież nie było na pięterku, to co ja się dziwię. <laughs> No tak, załyczyć ocet, niezbyt fajna perspektywa. Trochę mu nawet współczuję, ale dużo gorsze rzeczy go spotykały, więc nie ma co tutaj nawet mu współczuć, tak sobie myślę teraz po zastanowieniu. Szybko, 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 szybko. Idź tam na górę, sąsiad, znaczy nie sąsiad, tylko Woody. Wchodź na górę. Okej, no i rzeczywiście, klapki? Co? Eee... Powiem wam, ludziska, że kompletnie nie pamiętam, co ja z klapkami tutaj mogę zrobić w tej grze. Nic, a nic mi nie przychodzi na myśl. Dajmy tutaj w ogóle skórkę od banana. Tak, o, żeby jakaś pułapka była. Ale po co są te klapki? Hmm. Nie wiem. Znowu wnerwił się chłopak. Nie ma się co dziwić. A, klapki, klapki, klapki. Kurde. Nie wiem. Chodźmy tutaj, zobaczymy. Klapki. A mogę mu spalić klapki? <laughs> No raczej nie mogę. Cholera. Tutaj mogę chyba to zrobić. Z piwem nie mogę, ale może to tutaj. Znaczy tak, na pewno muszę tutaj to, to całe użyć. Nie? A nie, to jest benzyna, zaraz. No to benzyna tutaj. Kurde, benzyna tutaj w takim razie.
Dobra. Eee, I to tutaj właśnie. Czyli to mamy. I teraz mamy zacisk, wytrzymuje duże ciśnienie i mamy jeszcze klapki. Zacisk, klapki. Czemu ja nie pamiętam ani tego, ani tego? Nie mam pojęcia. A, gaśnica! Aha! Dobra, to już wiem po co. Kurde, nie pamiętałem kompletnie z tym gaśnicą. Czyli zacisk będzie właśnie na gaśnicy na pewno. A klapki? Chyba że teraz mu na przykład roślinka je zje. To by było coś. <laughs> W jaki sposób ją ogłuszył? O Boże. Złoto. E, właściwie mogłem... Nie no, teraz już nie zdążę nawet. A, tylko zaraz. Yy, chyba już nie damy rady tego zrobić. No właśnie. No właśnie, teraz już nie damy rady zrobić wszystkich pułapek. Resetujemy. Bo już ta gaśnica teraz się nie przyda do niczego. Trudno. Raz jeszcze sobie to szybko zróbmy. W takim razie, czyli komoda. I właśnie w komodzie zacisk był. Tutaj było coś innego, już nie pamiętam co, ale coś innego na pewno było tam. Dobrze, tutaj... A może coś z klapkami? Właśnie, ej! One mają konkret, konkretny kolor, tak było napisane. I w sumie one przypominają trochę steki. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało, klapki przypominają steki. Eee, I zdecydowanie jestem pewien, że tutaj właśnie musimy klapkę wsadzi-, wsadzić między steki. No dobra, powiedziałem zdecydowanie, ale w sumie nie tak do końca zdecydowanie jestem pewny. Mówiąc, że zdecydowanie jestem pewny, to trochę za dużo powiedziane. Ale spoko, mamy klapeczki. Idź sobie, gościu. Widzę, że też mogę po prostu kliknąć na tą gaśnicę, jakby ją podnieść? Ciekawe, zobaczmy. Nie, nie mogę jej podnieść. To dziwne, że taki w sumie symbol jest, jakbym mógł to zrobić. No ale nieważne. Teraz... Yy... W jakiej kolejności to robimy? Właśnie. Nie jestem pewny, w jakiej kolejności to robimy. Zrobimy to po prostu tak. I mniejsza. Teraz szybko poduszko i potem jak będziemy wracać, to właśnie damy i pineski i damy klapka do steków. Aha! Jeszcze muszę wyciągnąć tego. Yy... Skórka od banana. Z kosza. Ale też będzie chwila, moment i skóreczka będzie wyciągnięta i damy ją też pewnie w, w tym. W, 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 w kuchni. O, zobaczmy to.
<laughs> No devil. <laughs> No i działa rzeczywiście, czyli miałem rację. Kurde, zaraz, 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 ziomek. Idziesz tutaj. Teraz to dajesz. Tak, to już widzieliśmy. Całkiem śmieszne to jest nawet, powiem wam. W jaki sposób on tą roślinkę bije. E, ale tak, na razie zajmijmy się tym. Trzeba szybko wyciągać skóreczkę. Łod bananuszka. I tu nic nie było, prawda? A nie było coś. Ja pierdzielę. Zapomniałem. Mm. Zapomniałem, ludziska, ale nieważne. Nieważne, bo i tak ten poziom będzie ukończony na sto procent. Eee, pisałem też właśnie pod poprzednim odcinkiem z jedną z osób, e, z jednym z, widze, z widzem i właśnie dowiedziałem się, jak działa właśnie mechanika zdobycia tej statuetki złotego sąsiada w tej grze. E, ją się zdobywa po prostu poprzez wymaksowanie tego wskaźnika. Czyli wystarczy, że sąsiad tak naprawdę raz się wkurzy i już tego złotego sąsiada mamy przyznanego, co jest strasznie beznadziejną mechaniką, która nie powinna mieć miejsca właśnie w Słodkiej Zemście. Bo jak widzicie, zapełnienie tego paska tak naprawdę jest użycie dwóch, dwóch pułapek pod rząd i ten wskaźnik już jest, już jest zapełniony. Wiem, że właśnie złotego sąsiada albo jakiś, jakąś inną rzecz zdobywało się w, na wakacjach, w sąsiadach na wakacjach, w tej oryginalnej dwójce. Tyle tylko, że tam właśnie było tak zrobione, tak samo w sensie, było tam zrobione, że trzeba było wymaksować ten wskaźnik. Tyle tylko, że ten wskaźnik właśnie tam rósł bardzo, bardzo wolno. Właściwie musieliście wszystkie pułapki w ciągu całej, yy, całego poziomu użyć, żeby ten wskaźnik wam właśnie wzrósł na maksimum. Czyli tam jest to dobrze zrobiona mechanika, bo trudno było o tego właśnie złotego sąsiada. No a tutaj właśnie jest on przyznawany trochę zbyt szybko, zbyt łatwo. Podejrzewam, że jak będziemy grali właśnie w poziomy zremasterowane, to ta mechanika będzie taka sama jak właśnie w oryginale. <laughs> Klapka kroi. <laughs> Ja pieprzę. To było piękne. <laughs> Nie mogę, co za gość, że się nie szczaił, że coś jest tu kurde nie tak. Ale jeszcze kończąc ten wątek właśnie, który powiedziałem. Podejrzewam, że jak będziemy grali właśnie w poziomy zremasterowane z, na wakacjach, to właśnie tam o wiele trudniej będzie nam wbić tego złotego sąsiada, ale zobaczymy z czasem, jak to będzie wyglądało. Więc co, kontynuujemy. Udało nam się wymaksować tamten poziom. Teraz wielkie pranie. Dzisiaj sąsiad urządza wielkie pranie. Najwyższy czas odświeżyć brudną bieliznę, zanim jednak wyprane ubrania trafią do szafy, trzeba je jeszcze wysuszyć i wyprasować. Ale znając Woody'ego, sąsiada czeka o wiele więcej roboty. Zdecydowanie tak właśnie będzie. I zobaczcie ludzie, mamy znów odblokowaną większą część domu. Tym razem możemy sobie zejść właśnie do piwnicy i też na górze będziemy mieli jedno pomieszczenie dostępne. Kurde, ten pies tak dyszy?
Co, co to za dźwięk? Albo jakiś ptak. A, to pewnie ptak, dobra. Ptak sobie grucha. Okej, no ma to sens. Eee, ty wchodzisz do piwnicy, ale tutaj raczej nie będziesz szedł, bo nie masz za bardzo po co. I tutaj też ja nie miałem za bardzo po co wchodzić. No dobra. Niech i tak będzie. Wiecie co? Chodźmy najpierw na górę, zobaczyć, jak się tutaj ma sprawa. Mogę coś zrobić z odkurzaczem, mogę coś zrobić z roślinką, z telewizorem nie mogę. A tutaj coś mogę zabrać. Zobaczmy, co to jest w ogóle. Aha, widzę już. Zierć? Żerć chyba. Karma dla ptaków. Ulubione pożywienie różnych ptaków. No to już wiemy na pewno, gdzie go użyć. Eee, czekajcie, mogę tędy przejść? Tak, mogę przejść tędy. Pudełko płatków mydlanych. Zobaczmy jeszcze w koszu, co się znajduje. Hmm, plasterek? Raczej nie plasterek. O, już widzę co. Kabelek. Kurde, to strasznie dziwnie działa. W sensie ja to myszką próbuję robić, jakoś tak dziwnie działa. Pewnie na strzałkach też się da, ale jakoś nie chce mi się klikać. Eee, dobra, czyli z kuchni mamy wszystko. Gorące żelazko możemy podnieść. Szafkę otworzyć. Tutaj mamy jeszcze rybki jakieś. No właśnie, w tym nowym pomieszczeniu. Aha, czemu ja w ogóle czekam jak ten debil? Czemu nie schodzę na dół zobaczyć, co się tutaj znajduje? Mamy przewód do sprawdzenia. Gniazdko. Można tutaj podłączyć różne urządzenia elektryczne. A! Dosyć oczywista rzecz. E, wirówka. Płatki mydlane? Nie. To? Nie. Kulki? No raczej kulki to mogę co najwyżej rozsypać. E, tutaj też nie, tutaj też nie. Czekajcie, tutaj mamy jakąś półkę na wino. Tutaj znowu w warsztacie jakieś, nie wiem, łopcęgi czy coś. Szczypce, no dobra. I rzeczywiście, to mogę dać tutaj, a mogę to połączyć z tym. Mogę! Ej, super, super, super. To w takim razie szybko lecimy na górę, znowu. Zdążę na luzie, wchodź tam! Tutaj Woody zauważył, że często jakoś te kurde rzeczy bardzo dziwnie robi. Tego nie mogę połączyć. W sensie Woody tak jakby się zatrzymuje podczas robienia czegoś. Tego też raczej nie, po nie połączę, no właśnie. Boże, jak ta pralka wygląda. Jak jakieś miejsce zbrodni. Kurde, ale tutaj nic nie mogę zrobić i to mnie trochę martwi. Chociaż czy mnie to martwi? Nie do końca mnie to martwi, bo jeszcze mnie nie było nawet na górze przecież. A, więc zobaczmy, czy to mogę połączyć z tym płatki mydlane z karmą dla rybek? Mogę. Kurde, ale czy to przypadkiem nie zabiłoby rybek? Nie wiem, nie znam się, ale mam nadzieję, że nie. Albo zobaczmy w sumie.
<laughs> O ludzie. Kurde, chciałbym mieć też taką, chciałbym mieć też taką pralkę, która tak szybko pierze. To by było coś. Tam nic nie było. A tutaj co mamy? Jakąś szafelkę? Łopatka. Mała łopatka do spulchniania ziemi. Okej. Właśnie, karma... Nie? A, dobra, wiem o co chodzi. Musimy poczekać, aż on tutaj wróci. Jak on tutaj wróci, rozwiesi pranie. Wtedy... Właśnie, on jeszcze cza... coś, czajnik, tak. Coś jeszcze z żelazkiem robi. Chyba go po prostu odpala i wtedy pewnie będę mógł spalić mu ubranie, a inne ubranie chyba jeszcze rozwiesza. I będę mógł właśnie to rozwieszone ubranie obsypać pewnie karmą dla ptaków i no wiadomo co się stanie. Ubranie zostanie osrane. Zapewne tak właśnie będzie. Tylko to ja naprawdę muszę szybko działać. Dobra. Widzicie, jak mało czasu było? Chociaż tak sobie myślę teraz, kurde. Pewnie mógłbym to jeszcze zrobić później, jak on by wracał. Więc nie było tematu. <laughs> I też to na majtach. E, to w sumie na majtach. Równie dobrze można by powiedzieć, że to jest dziura wypierdziana. Więc panie sąsiedzie, nie przeżywaj pan tak. Gorzej jakby to było na koszulce. Wtedy rzeczywiście lekki przypson by był. Szybciochem tutaj zróbmy co trzeba. O ludzie, ile ptaszyska. Dobra, za bardzo nie skupiłem się na tym, co się tam działo, ale nieważne. Teraz nóż do czegoś tam było, nie wiem nawet do czego. I nie! Ja pierdzielę, prawie, że mnie złapał. Znaczy nie złapał, tylko pies by mnie prawie usłyszał. Eee... A to ziemia, wilgotna ziemia będzie... Będzie pięknie plamić? Tak, dobra, na szczęście sobie przypomniałem. Znaczy, jak zobaczyłem, że ziemia, to już czaiłem, że możliwe, że muszę jej użyć tutaj i rzeczywiście tak jest. Fenomenalnie, czyli tak naprawdę została nam ostatnia pułapka teraz do zrobienia. Więc co? Tutaj to wszystko jest połączone ze sobą prawdopodobnie, tak? No, zdecydowanie tak, to jest ze sobą połączone. <laughs> No i super, mamy wszystko. Chłop, co normalnie ma przy nas przesrane życie, wam powiem. Nie chciałbym być sąsia- sąsiadem Woody'ego. Chociaż w sumie, tak jak już mówiliśmy sobie na początku serii, poniekąd ten sąsiad sobie zasłużył. A teraz jeszcze, widząc co zrobił z naszą kochaną świnką, z naszym kochanym prosiakiem w poprzednim poziomie, to ani trochę mi go nie jest szkoda.
Nieważne, moda na sport. Sąsiad postanowił zrobić coś ze swoim piwnym brzuchem. Oczywiście w swoim stylu próbuje wszystkiego naraz. Od podnoszenia ciężarów przez jogę, po skoki na trampolinie. Wszystko po to, by jak najszybciej stracić kilkanaście, dziesiąt zbędnych kilogramów. Tyle, że Woody już jest w pobliżu i wielkie plany sąsiada znów stoją pod znakiem zapytania. Lećmy, lećmy, lećmy. <laughs> Już widzę tutaj to zdjęcie. <laughs> Cudowne. <laughs> Nie wiem, czy w oryginale też to było. Myślę, że mogło to być w oryginale też, tylko że tamta, tamtejsza rozdzielczość to wiecie. No nie była zbyt duża, więc ciężko było takie szczegóły zobaczyć. Pewnie jakbym się przypatrzył, to bym je widział, no ale jakoś nigdy na to nie zwracam uwagi. E, tutaj chyba mogę od razu tą skakankę... Tak, od razu mogę ją splątać. W sumie nie byłem na początku pewien, czy chcę to robić, ale dobra. Niech to będzie zrobione. Hmm, steryd, najlepszy przyjaciel każdego mięśniaka. No, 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 no. Nieźle. Zaimponował mi chłop. Nie ma co. E, sprawdzałem tutaj, prawda? Tak, sprawdzałem. Hmm, tutaj nic nie kliknę. Tutaj natomiast mogę expander kliknąć. Znowu przewód mamy. E, sztanga. No i ten warsztat możemy sobie stamtąd coś zabrać. Dobra, skoro on tutaj nie schodzi na dół, jak na razie nie schodzi, więc można zobaczyć, co się tutaj znajduje. Jaki zadowolony był, kurde. Co za chłop. Teraz rowerek, tak? W porządku. Tutaj kawa, ale tego nie możemy sprawdzić. O, nieważne, schodzimy na dół. Wydaje mi się, że ten sąsiad może właśnie w tym momencie schodzić nawet na sam dół, więc chodźmy tutaj. Potem zaglądniemy do tamtego pomieszczenia. Albo nawet teraz jednak. Okej. Ej, wiecie co teraz zauważyłem? Że muzyka się zmienia w momencie, kiedy się skradamy. Jakim cudem ja tego nigdy nie zauważyłem? Nie wiem, dobry jestem. A chyba znowu przewód. To ja. Hu, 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 zapomniałem się. Serio? Nawet jajka nie ma? To już jest normalnie dziwne. <laughs> No, no dobra, jakoś tam daje radę. Jakoś dawał radę, nie ma co się śmiać. Eee... <laughs> Powiem wam, że ja nie wiem, kurde, od czego tutaj zacząć. Naprawdę nie wiem, od czego zacząć. Tyle tutaj wszystkiego mamy.
No, takie powiedzmy pułapka. Wiecie, taka, nie no, że dwa na dziesięć może nie, ale taka bardzo delikatna. Nic się mu nie stanie z tego powodu. Piła służąca do cięcia metali. Aha, no to już chyba się domyślam, co będziemy ciąć. Zapewne trampolinę, kurde. Ta książka o węzłach, pewnie właśnie ona by się mi tutaj przydała do podmiany. O... <laughs> No dobra. A o! Czekajcie, chyba sterydy byśmy mogli dać tam, chyba. Nie jestem pewny. Zobaczmy, czy da radę? Dało radę, okej. Klucz francuski. Nie mam zielonego pojęcia, do czego może być klucz francuski. A teraz on chyba pójdzie tutaj, tak by the way. Idzie tam, co odniesie, chyba będzie się bawił właśnie w tym miejscu. Więc jeszcze mu darujemy z tą pułapką. Jeszcze mu darujemy z tą pułapką. A do czego może być ta gumowa lina? Niezwykle elastyczna gumowa lina. A dobra, expander. Expander zapewne. Klucz francuski, nie wiem, do czego może być klucz francuski. A, może do rowerka po prostu. Miałoby to sens w sumie. No, powiem wam, wydaje mi się, że wiem wszystko już teraz. E, zacznijmy od tego miejsca. Nie? Słucham? E, Okej. Klucz francuski, no nie wiem, chyba że coś z kluczem francuskim, ale wątpię, no jak? To by było dziwne. Hmm. Nie, no nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. <laughs> Tutaj na pewno to będzie, no właśnie. Wątpię, tak myślałem. Ale wiem, gdzie mogę dać rolkę, znaczy wywrotkę, rolkę, tak, rolkę. Wywrotkę możemy tutaj tak, żeby on poleciał za okno. A, piła będzie tutaj, do przecięcia tej sztangi. Do przecięcia tej sztangi, a co dalej? Aha, zaraz. Nic dalej, my już wszystko mamy. Chyba mamy wszystko. No nie wiem właśnie, jak to sytuacja będzie wyglądała z tym. Czy to trzeba coś w ogóle z tym robić? No raczej logika mi mówi, że tak, że powinno się coś z tym zrobić, ale... Ale szczerze mówiąc nie wiem, skąd miałbym wziąć jakiś przedmiot do tego. Hmm. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Na razie gumowa lina. Tak, tak, ta pułapka już jest tak stara jak świat, że już przestaje być śmieszna.
To dajemy i teraz ze sztangą piła. I stąd, stąd na pewno wziąłem już coś. Tak, wziąłem. <gasps> Ja pierdzielę, widzicie, widzicie jednak, kurde, coś pominąłem na dole. No coś mi nie pasowało właśnie z tym na górze. Cholera jasna. Zaraz, może jeszcze zdążymy. Kurde, przez to też pułapki nie zobaczyłem. Mm, ale jest szansa, że się wyrobimy. Zobaczcie. Uff. Idealnie to zrobiliśmy, ludziska. Idealnie. Więc teraz nie pozostaje nic innego, jak po prostu obserwować, jak się sąsiad tutaj zabija na naszych oczach. <laughs> No, niezłe wygibasy. Mi by się chyba coś takiego przydało. Może niekoniecznie takie pozy, jakie on tutaj robił, ale no jakaś joga, powiem wam, że mi by się mogła przydać. Może będę tutaj się uczył od sąsiada. Chociaż jak tak patrzę, co on teraz robił, no to lepiej nie. Ale z drugiej strony tak naprawdę wzięliśmy mu książkę, zamieniliśmy, więc nie ma się mu co dziwić. Wprowadzenie do jogi. A myśmy chyba tam wtedy dali jakąś książkę o... Nie wiem o czym. <laughs> O Boże, dobrze się jeszcze, jeszcze przez sufit nie przebił chłop. W sumie śmieszne by było, jakbym tak głowa wystawała przez dach. <laughs> To by było złoto. Ta rybka, ej, nie widziałem tej rybki wcześniej. <laughs> O kurde, pokażcie mi ją. Znając sąsiada, jeszcze się nabił dupskiem. Mm. Oj, przykro mi sąsiad. Naprawdę przykro mi bardzo. Karma dla rybek sąsiada, ale co to było? Znając sąsiada, te rybki wylądują wkrótce na patelni. Hmm, czyżby jakiś spoiler odnośnie następnego poziomu? Nie wiem. O! Ej! Czemu nie było widać, jak sąsiad poleciał? Czemu go nie było tutaj widać? Nie, no zawiodła mnie ta pułapka. Naprawdę. Słabo to wyglądało. A już się chciałem śmiać, a to nie było za bardzo z czego, skoro sąsiad po prostu zniknął nam z oczu. Okej, kawki się napiłeś. Tak, w ogóle nie mogę tego użyć. To spoko. Spoko, że nie mogę tego użyć. Ale rzeczywiście, tu mamy jedną pułapkę, tu drugą i tu trzecią, czyli wszystko się zgadza. <laughs> Kurde, ej! On tak łbem przypierdzielił o tą kałużę, szkoda, że jeszcze go nie poraziło. To powinno być jako dwie pułapki zaliczone, ale no cóż. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Tutaj już widać też, jak ta sztanga jest nacięta. Ale nasz ślepy sąsiad na pewno nie spostrzeże. Pff. Dobra, myślę, że to będzie trochę śmieszniejsze. Że nie wiem, spadnie mu ta sztanga na mały palec czy coś. To, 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 to by było śmieszne. Okej. Znowu udało się wszystko zrobić. Fenomenalna robota. Tyle mogę powiedzieć w tym temacie. Czyli co, ludziska, trzy poziomy nam się udało zrobić, ale myślę, że chyba jeszcze sobie zrobimy jeden poziom. Chociaż z drugiej strony... Mm, z drugiej strony te poziomy mogą być też trochę dłuższe. Mogą one być trochę dłuższe, więc chyba sobie zostaniemy na tym, co mamy, czyli na tych trzech poziomach, które ukończyliśmy w tym odcinku. Myślę, że w następnym odcinku zrobimy sobie tylko dwa poziomy, tak żeby właśnie wszyscy na pokład, czyli jakby pierwszy poziom z na wakacjach, zrobić właśnie jeszcze odcinek dalej. Tak myślę, że byłoby dla mnie najlepiej właśnie to ogarnąć, chociaż tak szczerze mówiąc, czy to jest takie istotne? No nie wiem, zobaczymy, jak się sprawa rozwinie. A może też w całości sobie przejdziemy od razu cały ten sezon, też miałby to ręce i nogi. Wszystko wyjdzie w praniu, ludziska. W każdym razie dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się ten materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, zostawcie suba. No i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.